Tak, tak.
No ja tutaj bardziej... Halo, Michał Stasiak, Zieloni. Ja tutaj chciałem zwrócić uwagę, że my mówimy o bezpieczeństwie polowań, natomiast trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie o skalę i o zasadność takiego, takiej liczby polowań, które w Polsce są i takiej liczby myśliwych. Jak spojrzymy na to, jak wygląda gospodarka łowiecka, to dzisiaj ona wygląda w ten sposób, że zwierzęta się dokarmia. Cały, cały system polega na tym, żeby tych zwierząt było jak najwięcej, po to, żeby myśliwi w większości przypadków dla krwawej rozrywki mogli je zabijać. I jeśli chcemy, żeby nasze lasy były bezpieczne, no to przede wszystkim powinniśmy zacząć od tego, żeby odchodzić od polowań i postarać się zredukować jak najbardziej potrzebę ich, żeby one były tylko dostosowane do sytuacji, gdzie rzeczywiście jest to konieczne i żeby wykonywali je ludzie, którzy przede wszystkim nie robią tego rozrywkowo, tylko którzy mają wiedzę biologiczną, przeszli odpowiednie szkolenia także z zakresu etycznego i żeby była to przykra konieczność, które która jest wykonywana przez państwową służbę, a nie przez ludzi, którzy mają bardzo no, negatywne predyspozycje na pewno, bo trudno powiedzieć, czy normalny człowiek kupuje broń i idzie do lasu po to, żeby zabijać zwierzęta. No, każdy może sobie powiedzieć, jak... Jak...
Nie, ale ja bym prosiła, żebyśmy się nie obrażali. Nie mówmy, że ktoś jest nienormalny, bo z drugiej strony będę...
Nie, to powiedziałem, że każdy może, rozumiem, rozumiem, rozumiem.
No dobrze, bardzo proszę.
I pytanie jest po prostu, czy my musimy tyle polowań organizować? No, według mnie nie.
To w takim razie może pan Marek Pudełko jako przedstawiciel Polskiego Związku Łowieckiego, to jest trochę ten mm, podobne do tego pytania, które ja zadawałam jakiś czas temu, to znaczy, czy te zadania, które są wyznaczone przez państwo, faktycznie y, zgadzają się z rzeczywistością. Czy to nie jest tak, że państwo y, jako środowisko myśliwskie dokarmiają zwierzęta po to, żeby było ich więcej, po to, żeby można je było zabijać, mówiąc wprost.
Dziękuję za to pytanie. Jeżeli chodzi o dokarmianie zwierząt, szanowny panie, szanowni państwo, dokarmianie zwierząt wykonywane jest w krytycznym momencie przy długo zalegającej pokrywie śnieżnej. I tutaj ja nie wiem, skąd są takie dane, że te zwierzęta się dokarmia nie wiadomo jak i dokarmiania wymaga zwierzyna drobna, czyli tak naprawdę kuropatwa, bażant, zając, czyli to, co ma problemy z dostępem do naturalnej bazy pokarmowej. Druga kwestia. W związku ze zwalczaniem afrykańskiego pomoru świń jest zakaz dokarmiania dzików. Są, są przepisy, które mówią, co to, co, co to jest nęcenie dzików. Nęcenie dzików to jest kilogram na metr kwadratowy na trzydzieści dni. Do tego proszę, proszę, że tak powiem, poczytać Nie wiem, jak mam odpowiedzieć na to pytanie. Natomiast, natomiast druga kwestia jest taka. Zmienia się wszystko, zmienia się środowisko, zmienia się zabudowa, ludzie wprowadzają się do lasu. Tak naprawdę każdy by chciał mieć naturę, tylko ta natura niestety sama się nie będzie toczyć, nie chcę powiedzieć samoregulować. Są takie miejsca na świecie, jak w Holandii Park Narodowy, gdzie miał być raj na ziemi z konikami polskimi, z wilkami i w ogóle. Okazuje się, że po prostu totalna katastrofa. Nie da się w dzisiejszym świecie pozostawić przyrody samej sobie. Przyroda bierna, niech pan zwróci uwagę, ochrona bierna do czego doprowadza? Doprowadza do tego, że przeprowadzane są procesy. Jeżeli mamy śledzić procesy, to tak, to, to zostawmy to wszystko, zobaczymy, co będzie. Na zasadzie dawaj kombajn do stodoły, co będzie, to będzie. Natomiast my chcemy prowadzić czynną ochronę przyrody i między innymi, jeżeli, jeżeli pan mówi o ilości polowań, o ilości, że tak powiem, o prowadzeniu gospodarki łowieckiej, to szanowny panie, jest tutaj z nami profesor Gwiazdowicz, zresztą przewodniczący zespołu ze strony Polskiego Związku Łowieckiego do spraw reformy łowiectwa, biolog łowiecki. I ja też za takiego się uważam. Jeżeli pan mówi, że są to ludzie niewykształceni, to proszę pana, ja skończyłem studia, pan profesor jest profesorem.
I stawiamy kropkę.
Ja nie powiedziałem niewykształceni.
Dziękuję.
Mam tylko pytanie, czy pani mecenas Topczewska albo pan Krzysztof Wychowałek coś jeszcze chcieliby dodać na zakończenie?
No wiem, że czasu nie ma i nie chciałbym dyskusji otwierać, ale to wszystko, co pan mówił tutaj o dokarmianiu, to chciałbym zwrócić uwagę, że jednak jest to pewna gra słów, bo pan mówi o dokarmianiu, o to tylko drobna zwierzyna, tam jakieś bażanty, no bo państwo stosują takie definicje. To ja mam takie pytanie w takim razie, dlaczego jak idę do lasu, to wszędzie leżą hałdy buraków cukrowych, kukurydzy, marchwi, albo czasami to śmieci wręcz wyrzuconych, odpadków jakichś spożywczych. Dlaczego w środku lasu jest poletko, stoi ambona i tak przypadkiem się składa, pod tą amboną jest poletko, na której państwo rzepę zasadzili albo topinambur. Dobrze, no według definicji może to nie jest dokarmianie, ale to jest, to jest po prostu państwo pasą te zwierzęta, hodują. No taka jest prawda. A jeśli nie, to proszę powiedzieć, po co, po co to całe jedzenie w tych lasach zalega?
I pani mecenas? Już nie dam panu szansy na odpowiedź, przepraszam.